Odbiwszy od lądu w Troadzie, popłynęliśmy wprost do Samotraki, a następnego dnia do Neapolu, stamtąd zaś do Filippi. Jesteśmy właśnie w starożytnym Filippi, dokąd przybył święty Paweł. Tutaj pierwsze miasto w Europie, tej dzisiejszej Europie. Tutaj ochrzcił pierwszego człowieka z Europy. Ale to jest takie niesamowite, że święty Paweł przybywa tu niesiony czy popychany pragnieniem ewangelizacji Macedończyków. Jesteśmy tutaj, patrzymy za nami na Agorę, czy na starożytne forum i możemy sobie wyobrazić, jak tutaj Paweł przebywał, jak tutaj był pojmany, biczowany, wtrącony do więzienia. I później też wiele wiemy z tego, że do Filipian, do jego umiłowanej wspólnoty napisał list.
Tak, i w tym liście zawarł bardzo dużo ze swoich doświadczeń tutaj. Tutaj jako obywatel rzymski na tej agorze za nami został ubiczowany, rozebrany do naga, upokorzony, czego nigdy nie mógł doświadczyć rzymski obywatel w taki właśnie sposób, a potem wtrącony do więzienia, obok którego byliśmy przed chwilą. I to uwięzienie, upokorzenie jakoś tak w Pawle żyło, że potem, kiedy pisał do gminy w Filippi, która była bardzo mu bliska, bo tutaj i zyskał wielu wyznawców dla wiary w Jezusa Chrystusa, ale zarazem doświadczył tego trudu, to właśnie do tej gminy nie przez przypadek potem pisze ten list, w którym zwraca uwagę na uniżenie samego Chrystusa, to co nazywamy kenozą. I tutaj pisał: Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Pamiętamy dalej te słowa hymnu starożytnego, który uwzględnił nie przez przypadek Paweł właśnie w liście do Filipian. I myślę sobie, że niesamowite to jest, jak ta gmina Filipian, gmina chrześcijan, która tutaj była potem przez całe wieki, jak musiała żyć tą tradycją i obecności Pawła, i tego listu, który przekazywano z pokolenia na pokolenie.
A jednocześnie ten Paweł pisze z więzienia i pisze do chrześcijan Filippi, którzy też są prześladowani. I wcale nie narzeka, tylko mówi, że dla niego to jest okazja do dawania świadectwa. A z drugiej strony wzywa Filipian do radości. Radujcie się, niech będzie wszystkim znana wasza radość, wasza nadzieja. Niech to będzie podłożem waszej wiary.
Amen. I z tego miasta, z Filippi, gdzie był święty Paweł, gdzie przeżył bardzo różne okoliczności swojej obecności, bardzo chciałam pozdrowić serdecznie studentów chrześcijańskiej turystyki religijnej. Mam nadzieję, że kiedyś przyjedziemy tutaj razem i będziemy mogli sobie opowiadać i o historii tego starożytnego miasta, o agorze, którą widzimy za nami, i o obecności świętego Pawła, bo tutaj jest ona wyjątkowo namacalnie odczuwalna.